Nie. Ruszyliśmy. Start o tyle ciekawy, że wszyscy o jednej godzinie startują, o 8:30, a jestem na Galanta Pętelka, czyli ta krótsza trasa, 180 km. Dzień zapowiada się bardzo ładnie, aż nawet za ładnie. Będzie na pewno w środku dnia upalnie, około 26 stopni. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Jadę na rowerze XC tym razem. Nie na gravelu, tak jak na ostatnich imprezach. Chcę sobie po prostu pojeździć czymś innym. Mamy teraz 15 km, a średnia 27. Kurde, nigdy tak nie jeździłem. Trzeba chyba troszeczkę zwolnić.
Ostatnio zbytnio nie padało, dlatego trochę sucho jest i się mocno pyli. Na razie nie uświadczyłem piachów, ale rower cały biały już. Przykryty taką cienką warstwą kurzu. 23 kilometr. Wciągnąłem jednego żela, na razie się fajnie kręci. Traska na razie spoko. Ale premiumy. Drobny kamyczek czarny. No, teraz taki idealny odcineczek. Pięknie. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. 40 kilometr. Średnia spadła do 26, ale i tak jest dobrze. Niestety raczej nie utrzymam tego na pewno. Systematycznie ta średnia pewnie będzie spadała, bo będę coraz bardziej zmęczony. Ale na razie jest spoko. Oj, boli noga, boli, nie?
Dziękujemy.
Tak, ja poproszę. Dobra, dzięki.
Bukłak też?
Nie, tylko jeszcze mam jeden wino, ale zaraz tylko otworzę. 61 km, pit stop. I to będzie jedyny pit stop. Kolejny sklep podobno jest tylko na 101 kilometrze, chyba Dino.
I później do 180 chyba nic, tak więc trzeba tak sobie wszystko rozplanować, żeby starczyło wody do końca, a ja jadę przecież na dwa bidony 600 ml. Tak więc chyba jeszcze jakaś puszeczka w sklepie, coli, no i powinno wystarczyć. 74 kilometr. Powolutku zaczynam odczuwać jakieś zmęczenie. Już tak mniej mi się chce jechać niż na początku. Jeszcze to słońce straszne, sucho. Ale teraz najbliższy punkt na mojej trasie to Dino, czyli za 25 km. Tam zrobię z 10 minut stopa, bo teraz tylko na 5 się zatrzymałem, ale tam potrzebuję troszeczkę dłuższego odpoczynku. No i polecę już dalej. Jejku, jaka lampa jest. Jest tak gorąco. A, korzystając z okazji, chciałbym przypomnieć, że 12 lipca jest ustaweczka, którą organizuję spod Decathlon Piaseczno, godzina 9:00. Będzie to w 60% inna traska niż ostatnio. O wiele lepsza, naprawdę, bardziej widokowa, fajniejsze tereny. Będzie też super konkurs z nagrodami pieniężnymi. Dlatego serdecznie zapraszam. Umieram, strasznie gorąco. Jakoś tak mi się zaczęło źle jechać. Oczywiście pilnuję wody, jedzenia, ale to coś innego. 113 km. Na razie jeszcze jako tako się jedzie.
Raporcik z trasy, 135 km. Piachów trochę jest na tej trasie. Tutaj muszę tak troszkę boczkiem jechać. Na razie się ok czuję. Najgorzej chyba tak koło 100 kilometra miałem. Najgorsze samopoczucie, ale teraz jest spoko. Dziękuję. No rzeczywiście ruiny są.
Nie wiem jakiego to mamy.
Zostało jakieś 17 km. I akurat teraz mnie dopadł taki malutki kryzys. Ale mam tajną broń. Pepsi. Wypiję i jadę dalej. Czyli w zasadzie dzisiaj najpierw na 100 kilometrze miałem też podobnie, czyli lekka taka bomba. No i teraz znowu mam takie jakieś zniechęcenie. Strasznie mi się nie chce jechać już. Już tak resztką sił jadę, dlatego muszę tutaj chwilę postać. Wypiję sobie to Pepsi i lecę dalej. O. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Witam Was kolejnego dnia na króciutkim podsumowaniu z Galanty Pętelki, czyli tego krótszego wariantu 180 km.
Co do samej trasy, naprawdę bardzo szybka, bardzo dużo świetnej jakości szutrów. W ogóle takie bardzo szerokie białe dywany były. Bardzo to lubię. Spokojnie można było puścić całą grupę razem dzięki temu, bo na trasce w tych pierwszych kilometrach nie było na pewno jakoś tam wąsko, bo start był całej grupy, nie na poszczególne tam minuty, po kilkanaście, kilka osób, tylko puścili od razu chyba tam 80 osób w jednym momencie. Myślałem na początku, że jest to zły pomysł, ale tak naprawdę było moim zdaniem spoko i bez żadnych problemów. Trasa była na tyle szybka, że na 30, 40, 50, 80 i 100 kilometrów zrobiłem swoje rekordy życiowe i to na rowerze w zasadzie XC. Tak więc ta pierwsza setka była naprawdę fajna w moim wykonaniu. Potem troszeczkę było gorzej, bo zaczął się kryzys, właśnie około setnego kilometra. Był też tam pierwszy pit stop był na 60. Dobra, chwila przerwy. Dobra, mały, dobra, rowerzysta przejechał, co ja tu mówiłem. Pierwszy pit stop był na 60 kilometrze. Około setnego był sklep Dino, gdzie zrobiłem sobie dłuższą przerwę. No i potem już tak ta prędkość zaczęła spadać. Około chyba 150 kilometra. Znowu mi jakiś tam kryzys dopadł. No ale jakoś tam się dotoczyłem. Na trasie było bardzo sucho, mega się pyliło. Słońce cały czas w górze. Dobrze, że jednak były te przejazdy jakieś tam leśne w cieniu, gdzie trochę to chłodu dawało, bo tak to byśmy się tam ugotowali. Ogólnie impreza bardzo fajna, mi się podobało, też blisko mnie, miałem tam 100 kilometrów praktycznie, tak więc bardzo chętnie tam pojechałem, tym bardziej, że nie byłem jeszcze u Super Mario na żadnej imprezie. Miałem być co prawda na gravelu po Łódzku, ale niestety coś mi tam wypadło. W Łodzi też za dużo nie jeździłem, w okolicach. W tamtym roku byłem na Robinsonadzie łódzkiej. No i w zasadzie na innych tam gdzieś wyścigach, gdzieś tam przylatywałem w tych rejonach, ale to w jakimś tam mniejszym stopniu. Co do mojego występu, <laughs> uważam, że może jakbym tak nie przycisnął na początku, to później by było łatwiej, jakoś lepiej by może to szło, jakbym lepiej te siły rozplanował, ale koniec końców nie wyszło jakoś tam tragicznie.
Chyba na ostatniej nie byłem. Może gdzieś tam chyba w środku stawki. Jakby te kryzysy mnie tam nie dopadły, to pewnie by było troszkę lepiej. No i tyle. Przypominam jeszcze, 12 lipca moja ustawka rowerowa. Zapisy, link do zapisów będzie też w opisie tego filmu, tak więc zapraszam. I dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał się podoba, chociaż traska nie była jakaś mega widokowa. Było dużo świetnych szuterków, a z takich jakichś miejsc fajnych to było na pewno taka polana z takimi fioletowymi kwiatkami. Nie wiem, jak one się nazywają, jak ktoś wie, to niech da znać. No jakieś ruiny zamku też były. A tak to szutry, szutry, jeszcze raz szutry. Dobra, tyle. Na razie.